Hej kochani, to z tej strony Rose, witam serdecznie już w siódmym odcinku ze serii Nowy Rok, Nowa Ja. E, więc tak, <laughs> dzisiaj mniej więcej na śniadanie było to co wczoraj, czyli e, tosty z chleba e, pełno, nie pełnoziarnistego, tylko na zakwasie. E, dzisiaj nie odbyłam treningu, e, nie byłam w klubie, bo <laughs> byłam trochę zajęta w domu. I tak jak rano <laughs> zjadłam ten posiłek, to nic praktycznie nie jadłam aż do, ko do kolacji, obiadu, kolacji i na, na tym się <laughs> zakończyły moje posiłki. Dwa tylko miałam posił posiłki. Dzisiaj nawet dobrze, ponieważ nau- w ten sposób nauczę swój organizm, aby pobierał z zapasów, no, nie, nie żywność, tylko po prostu, żeby pobierał zapasy, czyli ten, wiadomo, tłuszcz, nie tłuszcz. I przez to właśnie też można się ogólnie tak specjalnie wody jedynie nie, tak zbytnio nie piłam, ale oczywiście rano musiała być kawa z mlekiem, a dokładnie latte. Ja tylko kawę z mlekiem piję do śniadania, a jak w ciągu dnia mam ochotę na kawę, to ja piję ciemną, gorzką kawę. Akurat dzisiaj <laughs> tylko jedna kawa poleciała i dwa posiłki <clears throat> były, żeby właśnie nauczyć organizm, żeby pobierał no, z zapasów. I szczerze mówiąc, jak zjadłam te kanapki, to nie byłam mega um, głodna, przez cały dzień dopiero obiad, kolację zjadłam. No, wiadomo, trochę więcej, bo drugi tylko posiłek dnia. No i <laughs> trochę taki niezbyt zdrowy bym powiedziała, jak na odchudzanie, <laughs> bo to były kluski ziemniaczane z twarogiem i wiadomo, z boczkiem. No ale cóż, yy, też liczy się ta przerwa. Yy, jutro nie wiem, czy mi się uda nagrać, ponieważ to jedyne już mam, no w sumie po lekcjach bym mogła nagrać, zobaczę, jak będzie wrócę ze szkoły. Więc tak, ja na, wiem, że to jest mega krótki odcinek. Um, ja już będę się <laughs> z wami żegnała. Więc nawet w domu zbytnio nie trenowałam nic, zero treningu, bo byłam zajęta innymi rzeczami w domu, <laughs> między innymi ogarnięciem dla was innych serii na kanał. Obecnie to, co teraz <laughs> nagrywam, ten siódmy odcinek serii Nowy Rok, Nowa Ja, to <laughs> właśnie Będzie dziesiąty filmik dzisiejszego dnia. Więc to jest <laughs> chyba rekord mojego kanału, aby jednego dnia wleciało dziesięć filmików. Więc tak, ja na ten moment z wami się żegnam. Do zobaczenia. Cześć!